Po tym, jak ostatnio pokochałem Metka, tak naprawdę, to zagranie w modyfikację w mojego ulubionego filmu naprawdę to jest y, zaszczyt, tak na serio. I zagram sobie Mordorem. Jeżeli chcecie więcej tego na zapisach, zostawcie lajka. Zagram sobie Mordorem i będę postarał się, postaram się znosić, moi, znieść, moi drodzy, Minas Tirith. Postaram się zniszczyć praktycznie wszystko. Zagramy wielkim, nieśmiertelnym Mordorem. Spróbujemy, moi drodzy, praktycznie zdobyć pierścień, zabić Froda, Aragorna i wszystko i jeszcze wiele więcej. Mordor, start, co tu więcej gadać, nie? Dosłownie. Zobaczmy, panowie. Zobaczmy, czy mi się uda. Oczywiście orki są słabe, nie? Ale zobaczymy. Uniwersum Tolkiena to jest więcej niż jakieś filmy. No tak, no wiem, że są książki i tak dalej, i tak dalej. Yy, czytałem, więc fajnie. Naprawdę. Czy Gandalf był Rzymianinem? Nie wiem. Ale jestem przeszczęśliwy móc, moi drodzy. Welcome to Divide and Conquer. Perfekcyjnie. Witam Shadow of Mordor, The Tribes, The Power of Sauron. Fantastycznie. Nazgulowie. Okej, i teraz zaczynajmy powoli ogarnąć nasze państewko. W razie czego, poczekajcie chwilę, bo ja muszę przyciszyć troszeczkę Spotify'a, bo mi wyje jak dosłownie nie wiem co. Okej, tutaj Lord of the Rings sobie leci. I moi drodzy, ja muszę przygotować teraz yy, Mordor na, że tak powiem, wojnę totalną, nie? Widzę, że zminimalizowałem grę i nie wiem, czy ona mi się zamierza wczytać, czy nie. Jednak się wczytała, fantastycznie. Okej, więc zacznijmy ogarniać Mordor od y, najgorszych miast, czyli tutaj, dajmy to construction tylko, niech się robi. I tutaj od razu na dochód, czekaj, Militia Garrison, Grok, niech się automatuje, automatuje, nie? I czekaj, kto to jest? Orc Riders i tu są Orc Riders, oni upkeep sto trzydzieści i tu jest y, generał, więc ja bym go wziął i wziąłbym, czekaj, Orc Band, to weźmiemy ciebie i ciebie i będziemy nim dążyć już, żeby dotrzeć dalej, nie? Ty, tu są bardzo zdenerwowani ludzie z tego, co widzę. Aha, bo tak, tak, tak osada się, no dobra, Orc Riders, nie. Nie mogę bandy zrobić, to zrobimy jeszcze jedną bandę, dobra, fantastycznie. Druga osada jest tutaj, zrobimy pyk, pyk. Oczywiście wyciągniemy tego kolejnego dowódcę, generała. Będziemy się starali zgromadzić wszystkich generałów. W razie czego. Może się uda. Wszystkich dowódców przy minimalnych garnizonach. Czekaj, tutaj jest wszystko ogarnięte, tutaj jest ogarnięte, tutaj jeszcze ta osada, Benz. Pięknie. Benz, tutaj dowódca jak serialowi i muszę też Nazguli ogarnąć, co nie? W razie czego. Uuu, tutaj jest Nazgul do retrainowania. Oj, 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 pięknie.
Uuu, Orc Marauders, moi drodzy, Mo- Moran Guard, fantastycznie. Dobra, spróbujemy tutaj zebrać jeszcze więcej jednostek. Mm, tutaj sobie zrobimy coś takiego i rekrutmentu na razie żadnego. Tutaj sobie zrobimy coś takiego i tutaj coś takiego. Postaram się zebrać po prostu jedną olbrzymią, że tak powiem, tutaj są ci gardci i dowódca, to ja ich wyślę na południe. Postaram się zdobyć, yy, tutaj też fajne jednostki są. Czekaj, Orc Band. Kurde, zobaczymy. <clears throat> Tutaj też sobie sprawdzimy, Orc Bandę damy. Tutaj weźmiemy scoutów, wyślemy i będziemy się starali, wiecie co, przeorganizować. Tu jest fort, tu jest Minas Morgul. W Minas Morgul od razu będę chciał robić coś. Hmm, czekaj, Leather Tanner, building, improved food, culture increase, slave quarters, czyli boosty. O, to bym oczywiście zrobił, tribe camp. Fantastycznie. I tą osadę bym chciał tak jakby rozbudować bardzo mocno we wszystko, żeby były pieniążki, żeby było wszyściutko. I spróbujemy zrobić jedną wielką, ogromną armię. Ty, to ogarnąłem praktycznie wszystkie, że tak powiem, rzeczy, więc będziemy mogli, kurde, dążyć zaraz do przodu. Żeby oni wyszli. Fantastycznie. Pierwsza tura, moi drodzy, za nami. Tutaj Frodo ma jeszcze i zniszczyć pierścień, w ogóle wiecie, to jak lorowe Lotra, nie? Moim głównym celem tej kampanii będzie zniszczenie elfów i zniszczenie Gondoru i jeszcze zniszczenie, no, różnego rodzaju, wiecie, plemion, nie? Mam też nadzieję, że ten mod jest stabilny do jasnej cholery, żeby nie wywalało po turach albo coś w tym stylu, to by było fajnie, nie? Tak serio. Tylko że ja muszę sobie podciągnąć. Tu są dalej zdenerwowani ludzie, więc ja sobie tutaj riderów, wiesz co wezmę, może, może po prostu zrobię coś takiego, że dam yy, high tax rate i tutaj postaramy się coś, żeby było tutaj, tu się robi, co to jest building grounds, to tego nie potrzebuję. Zrób na przykład camp guarda, żeby było lepiej. pięć, pięć tur aż, to się nie opłaca. Tu muszę jakąś tą y, slave quarters, niech będzie, public order, fantastycznie. Niech to się robi na razie. Damy tutaj normal tax rate. I moim celem jest zgromadzenie, że tak powiem, jak największej, jak najpotężniejszej armii, którą widział Mordor i dosłownie przelanie się przez no, moich przeciwników, nie? Czekaj, tutaj będzie jeszcze dwie tury. Okej, fantastycznie. Wy, trochę się wypśtykałem, że tak powiem, z pieniędzy. Tutaj wyślemy dyplomatę, poszukamy innych plemion.
At your service. At once? Yes.
Trochę się wypśtykałem z kasy, nie? To jest Mordor Scout. Okej, dobra. Osgiliath jest jeszcze pod kontrolą Gondoru. Tu jest w ogóle jedna armia, wyjdziemy z tego fortu. Ale tu będzie sieczka. Ja w Dacu mam tysiąc godzin, może dwa razy skraszowało. No to dobrze to słyszeć, stary. Dobrze o tym wiedzieć, dobrze to słyszeć. Ty, ale Gondor podchodzi mi pod wioskę. <clears throat> To, że tak powiem trochę. Send emissary, gdzie? Tutaj? O Boże, to tak daleko, stary. Tak naprawdę.
And honor, Lord.
Czekaj, bo ja muszę tutaj starać się dotrzeć do jakiejś wioski.
Without question, my lord. At once.
Mordor pali ziemię, więc jest git.
Without question, my lord.
Ten dowódca... Boże, za... kurde, mogłem go tu zostawić. Mogłem ich nie wysyłać, bo za czym oni dotrą, to i tak minie pół roku, nie? Dobra, ty już podejdziesz tutaj. Tutaj jest mój Nazgul. A można jakoś Nazguli jeszcze respić, czy coś w tym stylu? Dobra, to sobie skancelujemy. I możemy tutaj Orc Bandę sobie zostawimy. Chciałbym, żeby mój Nazgul... Czekaj, Leofric the Bow. Leofric was born into the simple life. Fantastycznie. Fajny ewencik lorowy, nie? Tutaj widzicie, kolejna armia przybyła. W Minas Morgul. Wow, Southern Lancers. A, to ja mam tu też dostępne te jednostki takie pomocne. Tu jest Orc Archers. Yy, może weźmy tych raiderów jednych na razie, niech będzie. I dążymy do przyspieszenia armii, nie? Tylko powiem wam tak, od razu mówię, armia orków jest strasznie słaba. Żeby nie było, nie? Mega słaba jest, giga słaba. Tak naprawdę. Yy, orki to tylko masa, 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 tempa masa, pusta masa dosłownie. A ja tu czekam specjalnie na Nazgula, nie? W razie czego. Ustawiłem automatyczny, ro-, rozbudowę automatyczną, bo ja zawsze tak gram w Total Wary. Nie wiem dlaczego, tak mi się po prostu przyjemnie gra. Poczekamy na tych jeźdźców. Yy, weźmy tutaj garców jeszcze, niech się to zrobi. Bo ja czekam, aż ta armia dobiegnie, nie? Tutaj też jeden pan będzie dążył do podejścia. Chyba będzie ok. Ten wrócił idealnie. Siemanko, czy to jest podstawowy D A T, czy z jakimiś submodami? Oj, o myślisz, że ja wiem? Chłopie, widzowie mi ostatnio pokazali e, Daca i, że tak powiem, zainstalowałem i działa. E, tylko się zastanawiam, czekaj. Ilian reclaimed. The lands of surrounding the Emir Armen has been swept clear of enemy forces. Okej, fantastycznie. Tu jest jakaś osada, to jest co?
Yes, Lord. Without question, my lord.
Independent Castle. Czekaj, a gdzie jest, yy, Boże kochany, gdzie jest yy, Isengard? Tak naprawdę. Tutaj chyba jest Isengard, co nie? Z tego co kojarzę. Poczekajcie. Toggle F O F. Tak, dobrze kojarzyłem. To tu bym chciał dyplomatom moim się udać, nie?
At once. Stopping here.
Yy, do Isengardu. Mhm. O, Nazgulu do przodu. Dobra, zbierz tego dowódcę jeszcze. Tutaj się armia już... U, tutaj będą panowie, jeszcze parę tur i będę miał armię, która będzie mogła ruszyć na Osgiliath, nie? W sensie już mam, tylko ja chciał, chciałbym wysłać Nazgula do walki, żeby Nazgul po prostu robił sieczkę, nie? Bo te Nazgule to wyją, wiesz o co chodzi. Pięknie. I ty podejdziesz do niego i wyjmiemy tych generałów, podzielimy, bo tutaj będzie, tu jest fort, ok, ale w Minas Morgul będzie właśnie stawiane maksymalnie na, ym, moi drodzy, rekrutację. Tu będzie max rekrut, jeżeli zacznę zdobywać jakieś pieniążki, nie? Tylko teraz mam dwadzieścia dukatów i to jest trochę irytujące. Bo jakoś kasy nie mam.
Kogo to jest armia? To jest Rohanu.
What is it you wish to discuss?
Okej. Map information byśmy zrobili. Eee...
To suggest such a thing is an... We hope for more fruitful parley in future.
Okej, czyli oni mają mnie w dupie. Nie lubią mnie za bardzo. No nie dziwię się, no kto lubi tak naprawdę... Kto lubi tego, nie? Tutaj będziesz szedł. Kto lubi Mordor?
Journey awaits.
No właśnie. Dobra, weźmiemy tutaj pana Nazgula. I weźmiemy tutaj oczywiście naszą pełną armię. Pełniutką armię bierzemy, perfekcyjnie. I Nazgulu weźmiemy jeszcze jakiegoś orka z serialu może. Może weźmy tego. Ok. A wy będziecie tutaj stali jako generalicja. Pięknie, mam pełną armię. Ok. Uuu, ej, Faramir tu jest. A tutaj? Milion, generał. Ale on ma pełną armię. Ty, no to ja uważam, że trzeba by było zniszczyć Faramira. Tak naprawdę. Czuję, że trzeba by było zniszczyć, moi drodzy, Faramira. Sądzicie, że to jest dobry pomysł? Mi się trochę wydaje, że tak. Żebyśmy powinni spróbować zniszczyć Faramira. Jeżeli go dopadnę, no to będzie fajnie, nie? Okej. Dobra. Mam wręcz ogromną armię. Mam wręcz ogromną armię, ale powinienem go zniszczyć, tylko... Yy, tylko nie wiem, czy ja czegoś lorowo nie popsuję, bo Faramir przecież nie zginął, no ale to też jest Total War, nie? Chciałbym zobaczyć, jak wyglądają Nazgule. Aha, czyli armia Nazguli to tak jakby z łukami elitarna piechota. Tutaj drugi generał jest, to wojownicy. Okej, Ork Maruder. Ale ci orkowie wyglądają, ja pierdzielę. Dobra, panowie. Gotowi? Szkoda, że to są tak podzieleni dziwnie ci archerzy. Mi się wydaje, żebym ich zasypał strzałami, jak podejdą. Dawaj, Mordor. Szkoda, że te Nazgule nie latają, wiesz o co chodzi, ale by były fa- byłoby fajnie. To jest chyba ten siedzący, nie? Czasami... Czekaj, on piszczy? Poczekaj chwilę. Ej, piszczy, fajnie, jak w serialu. Duże jednostki mam, to spoko. Mi się wydaje, że ten oddział Faramira to zostanie wręcz zrównany z ziemią w momencie, że tak powiem, jak wejdziemy do walki. Dawajcie tutaj Nazgule, bo ja chcę sobie zobaczyć, jak wy walczycie. Czekaj, a oni są łucznikami. Ta, oni są łucznikami, co ty gadasz? Ty, no to dawać Nazgule.
Czekaj, ja sobie... Ty, czy ja tutaj mam bardzo mocno łuczniczą armię? To ja ich powinienem zmiażdżyć tutaj. Ognia. To ich trzydziestu sześciu zostało, trzydziestu dwóch. Boże, jak to... Zobacz, jak to leci.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
X D? Ja ich po prostu rozstrzelałem. Tak, gdzie jest Faramir? Ty, no to dobra, to walczymy w ten sposób. Jeszcze do tego rzucimy teraz orków na nich. Nie będę jazdy marnował, nie? No ale chyba mi się wydaje, że ich wystrzelam, wystrzelam, nie? E, bo ci fokusują generała. Wiem, widzę, no nie zabiją mi Nazgula, nie powinni, nie? Rzucimy teraz, zobaczymy, jak oni walczą. Oni uciekli. Ej, ale orkowie dowalenie wyglądają, jak w takiej starej grze mediewalowej, to i tak dobrze wyglądają. No to jest taka bitwa, wiecie, jakby to powiedzieć... Yy... Ale orkowie to patrz jak padają, nie? Jeden po drugim.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Orkowie są bardzo słabi. Bardzo słabi są orkowie, nie? No ale udało mi się go zmiażdżyć, no to będzie Faramir zniszczony, no to chyba będzie okej. Ty, zabiłem Faramira, lol. X D. Załatwiłem Faramira, ale to dobrze nawet, że go dorwałem. Czemu oni się jeszcze nie poddają tak w sumie? Stary, to oni mają jakieś super morale, nie? Okej. Patrz, ja stu ludzi straciłem za coś takiego. Na jednego elfa przypada z dziesięciu orków. No, powiem ci szczerze, że Mordorem zniszczyć Minas Tirith to będzie ciężka kampania i cały Gondor. Enemy camp sacked. Good tidings, our men have found the enemy camp and claimed anything of worth. We should be able to make some coin of this victory. No i fantastycznie. A tu jest wielka armia Mond- Gondoru. I tu są rajderzy i tak dalej. Ja sobie chyba stanę tutaj i zobaczę, czy kolega będzie w stanie, że tak powiem, yy, mnie sprowokować, nie? Jakoś, coś takiego. Zobaczymy, panowie. Podciągnąłem wszystkie praktycznie nazgulskie jednostki. Ciekawe, czy tu się jeszcze Nazgule respią, czy coś w tym stylu, nie? To by było spoko. Zobaczymy. Liczę na to, że patrz, ta wielka armia Gondoru mi nie, nie wypowiedziała walki. Atakujemy ją, bo się zastanawiam, czy się nie skompromituje tutaj. Atakując tą wielką armię Gondoru. To wygląda aż przerażająco. W Osgiliacie siedzi ten. I tutaj Boromir siedzi. Poczekaj, mam pomysł. Ty, a jakby ruszyli nasi sami dowódcy trzymać Osgiliath za mordę i teraz dostali wsparcie.
Okej. A gdzie jest mój dyplomata? Ty, tu jest mój dyplomata. On miał gdzieś iść.
Yes, my lord.
Tutaj ma iść.
At once.
Eldoras Reach. You have reached Eldoras, the capital city of Rohan. It was built by Rohan's second king, Brego, son of Eor the Youth. O, fajne ciekawostki. No ale wiesz, ja tutaj nic nie będę robił, bo ja idę do Isengardu, nie?
Yes. Without question.
Jak najszybciej. Jakiś sojusz.
I would if I could.
Zobaczmy. Zapis zrób przed bitwą. Zrobię zapis. Dobra, zobaczymy i spróbujmy,
Ready. Hurry up!
że tak powiem,
This way!
zaatakować. Milion... Jezus, jaką Gondor ma armię! Ja pierdyle. Leofric the Bout. No, proszę państwa, aż się napiję wody. No to wygląda na pojedynek, powiem wam, oj, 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 chyba nie będzie zwycięski. Coś, żem tak czuję, że to może nie być zwycięski pojedynek. Dobra, trzeba teraz się przeorganizować. Moi generałowie. Warszku, kiedy nagrywasz Ryszarda Lwie Serce? Rysiek Dwie Serce już jest skończony, byku. Wiesz, Rysiek Dwie, Lwie Serce to już jest zrobiony, stary. Dobra, rozciągniemy ich tak, tych łuczników. Później weźmiemy tych. Rozciągniemy ich, taką armię im zrobimy. Boom. I później moi dowódcy. Boom. Pięknie. Start battle. A to oni stąd idą. Dobra. W sensie to oni idą. Ja idę na nich chyba, prawda? No tak. Dobra. Panów na G. Panów na G. Dobra. I panów tu. No, przesyłam wszystkich do przodu. Zobaczymy. Mhm. I powiem wam tak, ja coś czuję, że ja to przegram bitwę. Stop. Łucznicy. Prosiłbym was o oddanie ognia już. Jezus, jakie to będą bitwy ogromne. Boże, kochany. Dobra, moje Nazgule już prują z dystansu. Panowie, dwójeczka. Blackwood Vale Archers. Ognia. Proszę oddać ogień. Wasza dwójeczka, prosiłbym o ogień. Prosiłbym o strzelanie jak najszybsze. Błagam was, bracia.
Do przodu. Ja tu trochę kombinuję, wiecie o co chodzi. Staram się coś zrobić. Dobra, chyba moich zasypują. Chociaż nie wiem, ale oni mają piechoty. Ja pierdzielę. Oho. Dobra, uwaga, spokojnie. Wyślijmy. O Boże, oni mnie zmiażdżą. Wielka potęga Gondoru naprawdę będzie wielką potęgą Gondoru chyba zaraz. Zaatakujcie go, orki. Zmiażdżyć. Gdzie jest moja kawaleria? Tutaj? Moja kawaleria na flankę. Szybko. Przyjmijcie szarżę, przyjmijcie szarżę na spokojnie. Dacie radę, panowie.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Pięknie. Tu, szybko. Ta jazda niech podjedzie na plecy. Dobra. Ty, bracie, do ataku. Boże, ale tu będą straty ogromne, ale... Tutaj na plecy. Dobra. Nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy to wyjdzie w ogóle. Ognia tych Axemenów. Dobra, tu się jeszcze chyba udało zatrzymać, ale tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ale mi przejechał ładnie. Ja pitola. Dobra, wyślijmy tych maruderów, bo oni walnęli w tego, nie? Tutaj spearmeni stoją. Wjeżdżaj w ich łuczników. Szybko. Podświetlać jednostki. Oj, tutaj walka trwa. Niekoniecznie dobra, niekoniecznie zła. Wy musicie zacząć wspierać swoją... Dobra, tutaj jednak wspieracie. Panowie, proszę grzmocić tutaj. Wy, panowie, tutaj, grzmocić. Oj, oj, oj. Na razie się udało zatrzymać. Nasza kawaleria też wjechała i męczy ich łuczników. Tutaj idą jeszcze... Boże, gondorscy włócznicy. No, nasze orki wygląda na to, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że zostaną zmasakrowane. Dobra, panowie, tutaj się musicie wbić, pomóc. Chłopaki, zasypać ich strzałami w tej chwili. Nazgul, ty też. Dobra, ta kawaleria poniosła ogromne straty, wycofa się. Jezus, ty. Ja będę przegrywał bitwę za bitwą tutaj, bo ja widzę, jakie orki mają średnie jednostki słabe.
Boże, moje, moje jednostki zostają zmasakrowane. Dobra, ta kawa- za mało kawalerii mam. Boże, jak oni są mocni tu. Chłopaki, kontra. Ruszajcie. Jest, w was jest jedyna nadzieja. Kurde, oni sobie nic nie robią. Orki to tylko ilość. Pocze-, poc-, poczekaj, jak Kazak Doom będziesz walczył w późniejszej erze. To jest płacz i pot. Naprawdę aż tak? On, on ucieka gdzieś. Chłopie, zmasakrowali mi k-, całą piechotę praktycznie na froncie. Gondor mnie zmiażdżył wręcz. Stary, to totalnie. Cały Gondor mnie zmiażdżył. Ja pierdzielę. Ja myślałem, że tu będzie jakaś szansa. A tu nie ma żadnych szans, chłopie. Gondor ma takie mocne wojsko, że mnie dosłownie zrównali z ziemią. Rozkazałem moim łucznikom oddać ogień. Dobra, wy musicie się rzucić do walki, bo tu już nie ma opcji. Ja ich muszę mieczowo rzucić do walki, bo oni, ich strzelanie mi nic nie daje. Tutaj wysłałem Nazguli do akcji. Bo tu nie miałem wyboru. To jedną flankę może wygrałem, ale moja kawaleria została zmasakrowana w ogóle. Boże, w tych walcie, panowie. Jak to tu wygląda? No tutaj załatałem dziury, tutaj przegrałem, tutaj ta akcja do-, dobrze wyszła, tutaj uciekają. Routing. Dobrze, panowie, teraz z boku akcja i ty lecisz tu. Jezus Maria, ale mnie zrautowali. A te moje orki dadzą radę chociaż? Boże, moi ludzie zostali zrautowani kompletnie. Ale tu jest rzeźnia.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their... The tide of battle seems to have turned against us.
No stracili połowę ludzi, a ja straciłem pewnie większość.
We must act and halt this turn of events.
Że oni mnie zmiażdżą. Nie wiem, czy ja to wygram. Boże. Do ataku. Boże, oni mają jeszcze jakieś Royal Guards of, of Gondor. Ty, ja to przegrałem. Idź Nazgulem do zwarcia. No idę właśnie.
Pray something.
Dźwięk mi się wyłączył, nie wiem dlaczego. Ty, no ja przegrałem, ja zostałem zrautowany i zniszczony. Armia Gondoru mnie rozbiła po prostu. Widzisz, patrz. Boże, oni mnie zrautowali kompletnie, mnie rozbili. Ja pierdzielę. Kurde. Przegrałem bitwę z Gondorem.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
Jezus, ja przegrałem. Stary, oni mnie rozwalili jak nopsa totalnego. Mój Nazgul zginie zaraz. Patrz, moi, moi orkowie uciekają. Ja nie mogę. Dobra, poczekam, aż moi wszyscy żołnierze się zrautują. Nie będę poddawał. No takie jest życie, panowie.
Defeat seems almost certain.
Dobra, to jest ich generał, nie? Dowódca. Patrz. Boże, ile oni mają ekipy, chłopie. To jest hit. Mój Nazgul to się ledwo trzyma. Ork Host został zrautowany. Ja potrzebuję lepszych jednostek, panowie.
Pray something changes in the course of battle, for defeat seems almost certain.
Czy szykuj się, to jest przedsmak, to mnie czeka? No stary, orkowie zostali zniszczeni przez Gondor obecnie. Kompletnie, stary, moja armia wyparowała. Wiesz o co chodzi? Wyparowałem, ale to dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ja poczekam, niech zginą do ostatniej chwili, nie? Jestem zdziwiony, że nie uciekły od razu twoje jednostki. No dosłownie, mój, został mi ostatni Nazgul.
Defeat seems almost certain.
Zmasakrują go teraz, kurde. Ale, ale duża bitwa była. Ale oni też, wiesz. Oni też, kurde, przecież wiesz. Ty, ile tu ludzi poległo, ja pierdzielę.
Our men have fought long and are becoming tired.
Jeden Nazgul mi został, chłopie. I padł. Zabili Nazgula. Ja nie mogę. Ej, on miał trzy tysiące dziewięćset ludzi i jemu zostało dziewięćdziesiąt sześć. A nie, to jestem ja. On miał dwa tysiące, stracił dziewięćset. Leofric de... Boże, ja straciłem cztery ka ludzi, chłopie.
X D, ale mnie rozpieprzył. Stary, widziałeś to? Zostałem totalnie zanihilowany, tak mnie wykastrowali. Ale jaja. Ty, ja myślałem, że te orki sobie jakoś dadzą radę, a tu chłopie widzę, że jest Prisoners Capture, Decline, no nie, nie biorę tego, nie? Cała moja armia została zniszczona tutaj przez Gondor. Panowie, calutka. Ty, to tu, tutaj trzeba przejść do defensywy teraz, tak z tego co widzę. Dosłownie trzeba przejść do defensywy, bo ja chciałem Istos Gilead zająć, ale ju tutaj muszę uciekać. Przecież oni mnie rozbiją, nie? Kompletnie. Ja nie mogę. Czekaj, tutaj się robi to, upgrader, i ja potrzebuję czegoś do rekrutowania jednostek, a nie ma tutaj, wiesz, mm, jakichś lepszych jednostek w Minas Morgul, prawda? No nie mam możliwości werbowania. Czy jest jakaś osada, która mi daje jakieś super fajne jednostki? To by było spoko. Balguldur może? Ujuruk, Urukowie, o tutaj. Może tutaj balista? Zobaczymy. Ja nie mogę. Jedna przegrana przekreśli przekreślić tysiące zwycięstw? Nie no, spokojnie. Tu sobie zakończę na kanał z zapisami. Pozdrawiam, jeżeli ktoś oglądał, zostawcie lajka, hej.